<clears throat> Pierwsze spotkanie miało miejsce w sezonie tego, tego roku, gdzie były radny Andrzej Agatowski. Andrzej, a nie, przepraszam, Stasiu, Jezu, świętej pamięci Andrzej przyszedł mi do głowy.
Stanisław. Szkoły.
Oczywiście, że Stasiu, pan Stasiu Stanisław Agatowski wraz z swoim takim kolegą przyszedł i wypytał się, że, że po prostu jest tutaj na wypoczynku pan wójt Mieścisko i, no i chciałby się spotkać i ze mną i porozmawiać. I rzeczywiście doszło do takiego spotkania. No, było bardzo serdeczne, naprawdę powiem, powiem, bo no, Wielkopolska to jest blisko tutaj nas i też y, warto y, mieć takiego partnera. Y, Okazuje się, że oni mają też i kontakty i w Holandii, i w Niemczech, tylko że oczywiście w innych rejonach. Y, Miałem okazję, ponieważ on mnie też zaprosił do siebie i przy okazji w zasadzie byłem tam, na samych dożynkach już nie mogłem być, ale byłem tam i rozmawiałem z tymi partnerami z Holandii i z, z, Nie- z Niemiec i właściwie to był taki pierwszy krok nawiązania tych kontaktów. Następnym krokiem właśnie moim była taka wymiana już na, na zasadzie rady gminy, rad gminy, gdzie na, nasi radni by mogli tam pojechać. No kto, kto by chciał, pewno żaden problem nawet, żeby wszyscy pojechali, kto będzie miał ochotę zorganizować takie spotkanie tam powiedzmy dwudniowe, żeby można było na spokojnie i obejrzeć sobie tam całą tą gminę, jak oni działają, jak oni funkcjonują. Jeżeli chodzi o samą współpracę, oni bardzo duży nacisk też położyli na to, na współpracę wymiany młodzieży. Pani dyrektor sygnalizowałem też. Myślę, że warto by było coś takiego zobaczyć, jak to działa. Zresztą mamy szkołę, gdzie, gdzie mogliby tutaj u nas przyjść i, i też dać zarobić szkole przy okazji pieniążki. Takie kontakty są potrzebne na zewnątrz, to jest coś właściwie nowego. Ja, ja też za wiele nie wiedziałem do tej pory. Po, po ostatniej tutaj wizycie, bo zaprosiłem pana e, wójta tutaj też do Ustronia, był dwa dni. Bardzo mu się podoba Ustronie w ogóle i no, nad morzem zawsze są jakieś takie możliwości kontaktów, nawet wymiany dzieci. Jak wiecie, koło Wągrowca jest wiele jezior też i bardzo atrakcyjne tereny.
Zresztą będąc tam troszeczkę też jest zakład, zakład aktywizacji zawodowej, który miałem okazję zwiedzić. Pokazywałem panu dyrektorowi Gosiru już tak wkrótce, bo zrobiłem parę zdjęć, w jaki sposób to funkcjonuje. To jest, to jest podobne do spółdzielni aktywizacji. Spółdzielnia socjalna, tak to się nazywa. Większość funduszy to są fundusze, które pochodzą z PFRON-u, dlatego że <clears throat> osiemdziesiąt procent zatrudnionych ludzi musi być, muszą to być osoby niepełnosprawne. W zasadzie to, to wystarczy im do utrzymania, ale oni, do czego, do czego zmierzam? Oni nie próżnują tam, po prostu produkują, robią, tworzą, bo y, niepełnosprawność nie zawsze jest taka, że człowiek jest na wózku tylko, ale jest taka, y, że no nie wiem, <laughs> no różna po prostu. Więc są y, osoby, które są niepełnosprawne, a mogą w pełni funkcjonować, na przykład szyć. Y, oni tam szyją, mają szwalnię własną, mają własną y, maszyny, które tworzą loga y, na, kosz-, na koszulkach, na y, ubraniach roboczych. Oni mało tego, oni sami robią koszulki, szyją tam na tym, na tym, tym. Jest tylko dziesięć osób zatrudnionych, pełno, czy dziewięć pełnosprawnych. To są właśnie kierowcy, kierowcy, którzy muszą być, to są osoby, które, no to już wymaga, żeby to była osoba pełnosprawna, pomogła też. Powiem szczerze, w Kołobrzegu jest taka spółdzielnia, powstała też niedawno. Miała być jeszcze jedna, ale tam się nie dogadali właśnie w Dygowie, bo ja jeszcze pamiętam, że pomagałem, pomagałem tym ludziom, którzy byli bardzo zainteresowani tym. Właściwie w PFRONie są środki na te, na te cele, ale to trzeba odpowiednich ludzi i odpowiednich yy, pomysłów. Naprawdę jest to coś wspaniałego. Oni włącznie z tym, że oni, wyobraźcie sobie, sprzątają też yy, swoją miejscowość, yy, nawet mają warsztaty takie, w którym tam yy, robią cuda, cudeńka. No dobrze by to widzieć, zobaczyć, jak rzeczywiście można. Yy, jeszcze co było ciekawe, yy, pan wójt powiedział, że w domu, yy, przepraszam, w urzędzie pracy, jak szukali osób niepełnosprawnych, otwierając yy, ten zakład, to wyobraźcie sobie, że tylko jedna osoba była zgłoszona w tym urzędzie pracy. Ci ludzie wegetują w domach, nie mają co z sobą zrobić. To są pełnosprawni ludzie. O, im tylko trzeba pokazać. A mało tego, jeszcze takie lampy, tylko nie takie, trochę inne, składają, że firma przywozi im podzespoły, części, a oni sobie siedzą dookoła, ten ma to, ten ma to, każdy sobie tylko jak, jak maszynka i skręcają druciki tam, aż do pełnej kontroli już tam jakości tej lampy, którą, którą badają na samym końcu.
No, no tak to wygląda. Jest po prostu dla przedsiębiorcy jest to tańsza, nie muszą zatrudniać ludzi, mają swoje pomysły, gdzie, gdzie produkują jakieś rzeczy i część tej produkcji oddają spółdzielni, która im to robi. I sobie chwalą. No i to też jest no, piękna sprawa dla ludzi, którym można, można pomóc. I przy okazji właśnie zagospodarować, nie, nie siedzą w, w chałupach, tylko, tylko sobie. No i to tak pokrótce mógłbym powiedzieć. Natomiast chciałbym powiedzieć, że to nie koniec, jakby jak Rada by wyraziła zgodę, byśmy chcieli takiej współpracy na, na, na dalsze lata, no to, to by było też, myślę, że cenne i, i taki właśnie, no musicie też być tam, zobaczyć, jak to wygląda. Chciałbym, a chciałbym, żeby tak było. To jest tak to jakby zalążek, początek na razie tej współpracy, więc tutaj jest tylko takie, nie jest to współpraca, tylko jest to yy, na razie było taka chęć współpracy między gminami. No i przy okazji wymiana, a już jeszcze chciałem powiedzieć Państwu, że ci Holendrzy i Niemcy też <laughs> bardzo byli zainteresowani właśnie Ustroniem i taką można to trójstronnie, trójstronnie robić te wymiany. Też mają bardzo fajne y, pomysły. Mają na przykład targi michałowskie, które tam y, były akurat, ja tego nie widziałem, ale ponoć przyciąga masę ludzi tam. To oni przywożą y, swoje towary i sprzedają te towary na, na takim swoim tam, y, tak jak u nas na, y, na stadionie na przykład, to oni wystawiają się tam, są też i orkiestra właśnie gra i, i, i e, cała ceremonia tego, tych targów michałowskich i oni przywożą i sprzedają tam. To ponoć ludzie stoją już od piątej, żeby dostać się do nich na stoisko, żeby coś kupić. Tak jakieś, tam wszystko po dwa złote, po pięć złotych, po złotówce. Jakieś cenne rzeczy widocznie. No, tak to wygląda. A i te pieniążki, które uzbierają, to idą na cel danej gminy. To jest, to jest bardzo ważne. Że to nie, że oni to zarabiają. Te pieniążki, które oni tam z, w tym roku prze, przekazali to na przedszkole do właśnie tej, tej gminy. Na zakup pani dyrektor przy, przeznacza tam na jakiś zakup, nie wiem, zabawek czy coś tam. Tak to wygląda. To też jest cenny pomysł, nie? Coś takiego zrobić.
Pan radny Marek Bajek.
To znaczy, ja chciałem wrócić do tego spotkania w sprawie taryf.